We are hope.
My z Sandrą pracowali razem w jednej pracy. Ja pracowała jako pani sprzątająca, a Sandra pracowała jako fotograf produktowy. No i właśnie tak zaczęliśmy z Sandrą naszą przyjaźń.
A szefowie wiedzieli, że Ola po pracy robi też zdjęcia. Zdecydowali, że dołączy do mojego pojedynczego teamu.
No tak, tak.
Od tamtego momentu spędzaliśmy ze sobą codziennie osiem godzin, pięć dni w tygodniu.
Ogólnie ona ma taki po prostu super, super um, pomysł do siedzenia na krzesełku. To było po prostu dramat. Wchodzę i Sandra siedzi tak. O, o tak, o, siada.
Bo mi tak było wygodnie, ja mam problemy z plecami. Bo Ola jest taka, że jak ona chce zrobić zdjęcia, nie wiem, nad, nad wodą z latającą sukienką, to ona zrobi te zdjęcia, bo ona chce zrobić te zdjęcia. I tego się chyba od Oli uczę, żeby tak właśnie dążyć do tego, co się chce robić i co się kocha robić.
Stand together, heart to heart.